Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo. Mamy czwartek, więc mamy i snapshota. Zmian jest niestety niezbyt dużo, a konkretnie 3 poprawione bugi. Miałem dzisiaj nic nie kręcić, ale zobaczyłem, że zmian jest naprawdę mało, więc postanowiłem, że nagram dla was materiał i będziecie wiedzieli, co zostało dodane, a raczej poprawione. Także przejdźmy do pierwszego bugu. Gdy włożyliśmy mapę w ramkę, to ona się glitchowała i teksturka była jakaś taka dziwna, mrygało coś cały czas, no teraz jest to poprawione i działa w jak największym porządku. Przejdźmy dalej. Jeżeli mamy jakiegoś moba nazwanego i go wypuszczę, to nazwa, może więcej ich tu postawię, nazwa była wyświetlana albo za wysoko, albo za nisko, a teraz jest to dopasowane do rozmiaru moba i działa fajnie. Także wszystko jest ok. No i ostatnim już bugiem, spójrzmy na czat. Stworzyłem sobie grupę i dołączyłem do niej. Także jeżeli piszę coś na czacie, to mój nick jest kolorowy, bo dałem taką komendę, żeby był kolorowy. Natomiast jeżeli w command bloku wpisaliśmy say i tutaj target, coś na przykład, to ten nick nie był kolorowy, jeżeli użyliśmy tego command blocka. Jeżeli teraz kliknę tak, tak widzicie w czacie, lampka jest na kolorowo, a konkretnie niebiesko. No i co, to jest tyle, tak? Nie jest tego wiele, ale postanowiłem, że wam przedstawię, żebyście mieli tam jakiś wgląd, że coś się jednak dzieje. Może Mojang szykuje coś większego na następny raz. Na razie jest tylko tyle. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie. Cześć!